Witam Państwa na kanale Srebrne Prowokacje. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam kilka fajnych monet, które trafiły do mojego zbioru. Są to mianowicie monety francuskie, monety o nominałach dwa franki. Tutaj mamy taką monetę, jeden frank tutaj i pięćdziesiąt centimes. Monety odpowiednio o wadze dziesięć gramów moneta dwufrankowa, pięć gramów moneta jednofrankowa oraz dwa i pół grama moneta półfrankowa, czyli pięćdziesiąt centimes. Monety te to srebro próby osiemset trzydzieści pięć i powiem Wam, że takie monety można bez problemu kupić właśnie w cenie mniej więcej spod plus dziesięć procent. Jest to pewnego rodzaju alternatywa do współczesnych monet frankowych typu pięć franków, dziesięć franków czy też pięćdziesiąt franków z dwudziestego wieku. I to jest pierwsza kwestia, jak widzicie, nie jest to może jakaś oszałamiająca ilość, natomiast no właśnie kilka takich fajnych monetek udało mi się w ostatnim okresie wylicytować. Słuchajcie, drugą kwestię, którą mam do Was dzisiaj w tym krótkim filmie, to jest właśnie to, co widzicie, czyli widzicie tutaj P R L. Ja ostatnio przygotowałem dla Was film o monetach P R L-u. Mówiłem o tym, jak zmieniła się cena tych monet na przestrzeni ostatnich, no ostatniego roku w zasadzie. I w trakcie tego filmu powiedziałem, że monety typu mapki kosztowały kiedyś parę złotych, parę złotych. I tutaj rozgorzała dyskusja w komentarzach, że no parę to raczej one nie kosztowały, paręnaście, dwadzieścia parę, ale nie mniej. I słuchajcie, jestem bardzo ciekawy, jak daleko sięga wasza pamięć, bo tak jak wiecie, ja tematem właśnie tego typu monet zajmuję się mniej więcej od dwóch lat. I dla mnie taka naturalna cena za mapkę to było właśnie mniej więcej osiemnaście dwadzieścia złotych w dwa tysiące dziewiętnastym dwudziestym roku. Dajcie mi proszę znać w komentarzu, wpiszcie, jeżeli możecie, ile, po ile najtaniej kupowaliście mapki. Czyli wpisujecie rok, miesiąc, jeżeli pamiętacie, i cena. Bardzo mnie to interesuje, jak ta cena tych właśnie tych, tych, tych monet kształtowała się na przestrzeni ostatniego roku, dwóch lat, pięciu lat, dziesięciu lat, jeżeli ktoś pamięta. Bardzo będę wdzięczny za te komentarze. Myślę, że wszystkim nam one dają pewien pogląd na to, jak ceny tych monet się kształtowały i jak mogą się kształtować, bo takie scenariusze również trzeba brać pod uwagę. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego materiału. No i to zapraszam Was na kolejne filmy, które dla Was przygotowuję. Dzięki, cześć.